Czytam książki. Witajcie, drodzy widzowie, w czytaniu książek. Dzisiaj mam w ręku książkę pod tytułem Młyn Hamleta Giorgio de Santillana Hertha von Dechend, Dechend chyba się to tak czyta. I powiem wam, że nigdy nie myślałem, że ta książka wpadnie mi w ręce. Aczkolwiek wiele o niej słyszałem. Miałem takie ciche marzenie, że może kiedyś ją posiądę. A tutaj niespodzianka, dlatego że e, otrzymałem ją, mimo że jest wydana przez wydawnictwo Brama, to otrzymałem ją z wydawnictwa Indigo Book e, dzięki ich uprzejmości i dzisiaj mogę wam przeczytać jej fragment. Zacznę od notatki na okładce strony. E, Pozwólcie mi, że przeczytam. Musimy ciągle pamiętać, że potężny zegar precesji nie zatrzymuje się. Zatrzymało się jednak zrozumienie wśród spadkobierców mitycznego języka, którzy z powodu ignorancji nie byli w stanie dostosować tego wydarzenia do sytuacji precesyjnych, czyli poprzedzających. Długo się nad tym nie zastanawiając, zamienili ruchome obrazy filmu w zestaw nieruchomych fotosów, rzutując skomplikowany ruch na zwyczajne plakaty, niszcząc w ten sposób cały sens odkrytego i starannie przemyślanego systemu. Nasi przodkowie bowiem nie tylko wbudowali czas w strukturę cykliczną, lecz wraz z nią pojawił się twórczy pomysł na liczbę jako sekret wszystkich rzeczy. Kiedy mówili, że rzeczy są liczbami, budowali olbrzymi łuk nad całym obszarem idei, zarówno astronomicznych, jak i matematycznych, z których miała się narodzić prawdziwa nauka. Ci nieznani geniusze podążali za nowoczesną myślą, zwiastując jej ewolucję. Pomysły ich i koncepcje były co najmniej tak skomplikowane, jak nasze. Ta notatka wiele mówi o samej książce, aczkolwiek powiem wam, że zawartych w niej jest wiele przykładów, wiele mitów, bogato ilustrowana, ilustrowana również naukowymi obrazami, wzorami.
ale też ilustracjami historycznymi zawartymi w starych, pradawnych księgach. Być może niektóre z tych ilustracji ujrzały światło dzienne dzięki tylko tej książce. Ja teraz przeczytam wam fragment. To jest fragment z rozdziału Wody Głębin i zacznie się to mitem z plemienia Akawoj, Indian Akawoj z Gujany Brytyjskiej. Zaczynam czytać tenże wyjątek. Zanim przejdziemy do omówienia wielu innych motywów związanych z Kipielą lub Wirem, należałoby przytoczyć pełną wersję historii ognia i wody opowiadanej przez Indian z Gujany. Znajdziemy w niej nie tylko pełne znaczeń wariacje na znany temat, ale i postać rzadko spotykaną wśród bóstw, moc stwórczą, która nie jest zarozumiała ani drażliwa, zazdrosna, ani kłótliwa, ani nie rozdaje w zniecierpliwieniu razów nieszczęśnikom skażonym wrodzonym grzechem. Jest to Bóg świadomy ograniczeń własnej mocy. Zachowuje się skromnie, rozsądnie i z namysłem, co jest nagradzane serdecznymi gestami i chęcią współpracy ze strony przyjaznych mu stworzeń, może z jednym wyjątkiem. Indianie z plemienia Akawoj z Gujany Brytyjskiej mówią, że na początku świata wielki duch Makanoaima lub Makunaima, jest on bohaterem tej opowieści w bliźniaczej postaci, bo druga nazywa się Pia. I to on stworzył ptaki i zwierzęta, a władzę nad nimi dał swojemu synowi Sigu. Co więcej, kazał się wyłonić z podziemi wielkiemu i cudownemu drzewu, które na każdej gałęzi rodziło inne owoce. A dookoła jego pnia rosły w obfitości bananowce, figowce, maniok i wiele odmian kukurydzy, a wokół korzeni drzewa rosły bulwy jam. Krótko mówiąc, wszystkie rośliny uprawiane na ziemi kwitły w obfitości na tym cudownym drzewie, w jego pobliżu lub tuż pod nim. Aby rozpowszechnić korzyści, które można czerpać z drzewa na cały świat, Sigu postanowił je ściąć i wszędzie porozsadzać szczepki i nasiona. Poprosił o pomoc zwierzęta i ptaki. Zgodziły wszystkie, zgodziły się wszystkie z wyjątkiem brązowej małpy, która będąc stworzeniem leniwym i psotnym odmówiła pomocy w wielkim dziele przeszczepiania drzewa.
Aby nie dopuścić do psotliwego zachowania, Sigu kazał czerpać jej wodę ze strumienia i nosić w plecionym koszu, licząc na to, że to zadanie zajmie małpie dłuższą chwilę. Tymczasem, pracując nad wycięciem cudownego drzewa, odkrył, że jego pień jest pusty i pełen wody, w której pływają rybki różnych gatunków ryb słodkowodnych. Dobroduszny Sigu postanowił zasiedlić wszystkie rzeki i jeziora na ziemi, by zaroiły się od ryb. Szlachetny zamiar nieoczekiwanie okazał się trudny w realizacji, bo woda w wykopie po drzewie, połączona z wielkim zbiornikiem gdzieś w trzewiach ziemi, zaczęła się przelewać. Aby powstrzymać powódź, Sigu przykrył pień ciasno plecionym koszem, co, co przyniosło nieoczekiwany skutek. Niestety brązowa małpa, zmęczona swoją bezowocną pracą, nic nikomu nie mówiąc, wróciła do drzewa i zaciekawiona widokiem odwróconego kosza doszła do wniosku, że musi ukrywać coś smakowitego. Ostrożnie go uniosła i zajrzała do środka. Ruszyły potężne wody, zmiatając małpę i zalewając całą ziemię. Zgromadziwszy pozostałe zwierzęta, Sigu zaprowadził je na wyżyny kraju, gdzie rosły wysokie palmy kokosowe. Ptakom powiedział, żeby podfrunęły, a tym zwierzętom, które potrafiły, kazał wspiąć się na palmy. Te zaś, które nie umiały pływać ani się wspinać, zaprowadził do jaskini o bardzo wąskim wejściu i zakleił je woskiem, dając przedtem zwierzętom długi cierń, którym można było przebić wosk i upewnić się, że woda opadła. Zapewniwszy bezpieczeństwo bezradnym gatunkom, on sam i reszta stworzeń wspięli się na palmę i usadowili pomiędzy gałęziami. Zrobiło się ciemno i nadeszła burza. Wszyscy marzli i cierpieli głód. Wszystkie zwierzęta oprócz małpy mężnie znosiły głód i zimno, a ona zaś wyciem i krzykiem oznajmiała światu swoją udrękę, aż spuchło jej gardło i do tej pory pozostało obrzęknięte. Oto dlaczego małpy do dziś mają w gardle coś w rodzaju kościstego bębenka. Tymczasem Sigu od czasu do czasu upuszczał z góry nasiona palmy, aby po dźwięku rozprysku ocenić poziom wody. Gdy woda opadała, odstęp między upuszczaniem nasion a pluskiem wody wydłużał się, aż wreszcie zamiast plusku Sigu usłyszał cichy odgłos nasion uderzających w rozmiękłą ziemię.
Wiedział już, że powódź ustępuje i razem ze zwierzętami przygotowywał się do zejścia. Ptak trębacz tak się jednak spieszył, że spadł prosto na gniazdo mrówek, a głodne owady przywarły do jego nóg i pogryzły je do kości. Właśnie dlatego trębacz ma do dziś patykowate nogi. Inne stworzenie, bacząc na to, co się stało, ostrożnie i bezpiecznie schodziły z drzewa. Sigu pocierał teraz o siebie dwa kawałki drewna, aby rozpalić ogień, ale gdy pokazała się pierwsza iskra, odwrócił na chwilę wzrok, a indyk krzaczasty, myląc iskrę z ognistą muchą, pochłonął ją i odleciał. Iskra spaliła przełyk chciwego ptaka i dlatego indyki mają do dziś czerwone korale na gardłach. Aligator stał sobie spokojnie, nikomu nie wadząc, ale ponieważ był z jakiegoś powodu postacią niezbyt lubianą, inne zwierzęta oskarżyły go o kradzież i połknięcie iskry. Aby odzyskać iskrę ze szczęk aligatora, Sigu wydarł mu język i dlatego aligatory do dziś są nieme i nie potrafią mówić. Na świecie jest wiele innych historii o korku, którego wyciągnięcie powoduje powódź. Agariowie, plemię kowali ze środkowych Indii, opowiada o pęknięciu żelaznego gwoździa, który w Złotym Wieku spowodowało zatopienie ich rodzinnego miasta Loripur. Mongołowie twierdzą, że gwiazda polarna jest filarem pewnie podtrzymującym obrót świata lub kamieniem zamykającym otwór. Gdy wyciągnie się kamień, woda wyleje się z otworu i zaleje całą ziemię. W babilońskim micie o Utnapishtimie Nergal, bóg podziemi, wyrywa słupki. Pojawia się Ninurta i taki sam los spotyka groble. Nowością w mitach o potopie jest pojawienie się Arki Noego lub innego właściciela. Pierwszą arkę w sumeryjskim micie zbudował Utnapishtim. Dowiadujemy się z różnych podpowiedzi, że był to sześcian, skromny, mierzący sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt sążni, który jest jednostką sześćdziesiątkowego systemu liczbowego. sześćdziesiąt zapisuje się jako jeden. W innej wersji nie ma arki, tylko kamień w formie sześcianu, na którym spoczywa filar sięgający od ziemi do nieba. Kamień, sześcienny lub innego kształtu, leży pod cedrem lub pod dębem, którego wyjęcie grozi wystąpieniem powodzi bez oczywistych przyczyn.
Choć, choć wydaje się to mylące, na pewno stanowi nowy motyw. W legendach żydowskich mówi się, że od zniknięcia arki na jej miejscu był kamień, zwany kamieniem węgielnym. Nazywano go kamieniem węgielnym, ponieważ to fundament założenia lub też początku świata. Mówi się, że leży nad wodami, poniżej Sancta Sanctorum. To może wyglądać jak sekwencja snów, niemniej jednak mającej oparcie w silnej tradycji, którą podjęli Żydzi, a jej ślady można także znaleźć w kulturze ugrofińskiej. Żydowska opowieść toczy się dalej. Kiedy Dawid kopał fundamenty świątyni na głębokości tysiąc pięćset łokci, natknął się na odłamek skalny. Już miał go podnieść, gdy odłamek wykrzyknął: Nie wolno ci tego robić! Dlaczego nie? Zapytał Dawid. Ponieważ spoczywam na otchłani. Od kiedy? Od godziny, w której usłyszano głos Boży wypowiadający słowa na Synaju: Ja jestem Pan, Bóg Twój. A świat zatrząsł się i pogrążył w otchłani. Leżę tutaj, aby przykryć otchłań. Dawid jednak uniósł odłamek skalny, a wody otchłani podniosły się i zagroziły zalaniem całej ziemi. Tuż obok stał Achitofel, który pomyślał: oto godzina śmierci Dawida, teraz ja będę królem. I wtedy właśnie Dawid rzekł: ktokolwiek wie, jak powstrzymać falę wody i tego nie uczyni, pewnego dnia sam się zadławi. Achitofel kazał wyryć na odłamku imię Boga, a odłamek wrzucić do otchłani. Wody natychmiast zaczęły opadać, ale opadły na taką głębokość, że Dawid obawiał się, iż ziemia do cna wyschnie. Zaczął śpiewać piętnaście pieśni wstępowań, aby wody znów się pojawiły. Kamień węgielny stał się tutaj odłamkiem, a jego nazwa w żydowskiej tradycji brzmi Eben Shetiyach, wywodzący się z czasownika o wielu znaczeniach. Osiedlić się, usatysfakcjonować, pić, naprawić osnowę, położyć podwaliny. Pośród których naprawić osnowy jest najbardziej odkrywcze, bo jest przypomnieniem niezmiennie ważnych ram. Wewnątrz tej ramy wypływają w górę i spływają w dół wody dolne, jak w micie o Fedonie, co sugeruje katastrofy niezapisane w historii, lecz tylko sygnalizowane przez baśniową terminologię kosmologów. Szkoda. Szkoda, że starożytni nie znali połączenia przegubowego, bo postrzegaliby świat jako konstrukcję znacznie bardziej stabilną.
Moi drodzy, to tyle, co miałem wam do przeczytania z książki Młyn Hamleta Giorgio de Santillana i Hertha von Dechend, wydanej przez wydawnictwo Brama, a otrzymanej dzięki uprzejmości wydawnictwa Indigo Book. Dziękuję wam za wysłuchanie. Do następnego razu. Cześć. Tak sobie myślę, że jeśli każdy z widzów wsparłby moją pracę na tym kanale wpłatą jeden złoty, no to moja praca nie musiałaby być uzależniona od kaprysów właściciela tej platformy.